O, tutaj różnica wysokości z troszkę innej perspektywy. Zobaczcie, jak to wygląda. Tu bardzo ładnie widać, prawda? Ile mamy obornika? O, tutaj mamy do... No, prawie że na ziemi. No już tu jest warstwa obornika, a tu mamy tego czarnego paska nie widać. Ale żeby było fajniej, ciekawiej, to mamy kolejne. Kolejny kojec, kolejne świnie, które mają tego obornika bardzo dużo. Niedługo mogłyby sobie do siebie na kawę przychodzić. Tak prawie że. No w lutym będą jechały, więc powiedzmy, nie wiem, 3 tygodnie. I tak naprawdę z tych dwóch kojców, z tego i z tego, no mógłbym wybrać z 70 sztuk. Bo tu jest chyba 36, 37, tu jest tam 50 kilka. Więc tak naprawdę oczywiście wszystko nie pojedzie. <clears throat> Więc tak w tych dwóch kojcach mamy powiedzmy te 90. Co tam jest? 90 kilka sztuk. Coś tutaj mam, chyba mam 5 loszek. To widać nawet tamta lożka do knura chce. 5 chyba czy 6 loszek tutaj jest łącznie w tych dwóch kojcach. No i tylko teraz modlić się o cenę, żeby cena była chociażby te 4 zł. No chociażby, chociażby. A ty tam na kawę chcesz iść już? Chociażby 4 zł to już by pieniążki wpadły jakieś fajne. A jakby było więcej jak 4 zł to będzie ekstra. A jak będzie 3,50 znowu to co? No to będzie płacz. I tyle, no. Ale trzeba będzie sprzedać, no nie ma siły. Trochę można je przytrzymać dłużej, no ale bez przesady. Deksa. Jestem w silosie, podwalam zboże do śrutowania. Zakurzyło się. Mogłem szybciej to nagrać. Zobaczcie, tutaj zboże mam sprzed 2 lat ten sam dół. Widać tutaj na ścianie, gdzieś tu, nie wiem co. Znaczy no musiało gdzieś, albo to było, bo tak o, osypuje się, widać. Ale ogólnie gdzieś no musiało być trochę bardziej wilgotniejsze, albo dosypane takie wilgotniejsze. Bo pierwszą przyczepę, nawet nie wiem, chyba kojarzycie, ja wspominałem, że u brata rzepak skończyliśmy kosić i tak mówię, wjedziemy, zobaczymy jak tam pszenżyto i żyto. No i wjechaliśmy, okazało się, że było mokre, no ale wiecie jak to jest. Przyczepa jest, wszystko jest, no to nasypiemy przyczepę. No i przyczepę nasypaliśmy tego mokrego i wsypaliśmy tu, no to będzie do śrutowania.
No i być może gdzieś tu też to zaciągnęło. To na koniec trzeba będzie zobaczyć. Jeżeli się nie będzie nadawać, no to będzie trzeba to wyrzucić i tyle. Także widzicie, nie zawsze jest tak pięknie kolorowo. To prawda mówię, tutaj zboże jest sprzed 2 lat jeszcze. No ale z drugiej strony jakby było w 100% suche, to nic takiego by się nie zdarzyło. Co prawda nie śmierdzi tu, ona nie pachnie stęchlizną, nie pachnie takim, bo zepsute zboże ma taki specyficzny zapach takiego, jakby takim winnym zapachem trochę zaciąga. Tutaj tego nie czuć. Ale no, nie jest to typowo swoisty zapach, to też nie będę ukrywał. Ale nie czuć tu żadnego jakiegoś zgniłego zapachu, nic z tych rzeczy. Gdzieś tutaj po prostu w tym silosie musiało no być więcej tego wilgotnego, gdzieś tutaj od ścian zawilgnęło. No i tyle, no tutaj nie ma co się czarować, to będzie prawdopodobnie do wyrzucenia, albo tam dla kur, bo to taka tam jest mieszanka pszenżyto, żyto, jęczmień, a tutaj to co mamy tu to jest wszystko ok, jak najbardziej. O, także takie kwiatki, o i skarby udało mi się wykopać. Łopata stara, zostawiona to była właśnie jak było w żniwa podgarniane i potem było wsypane, bo też to było widocznie podgarniane już. Znaczy tak to musiało być, bo sam ją tą łopatę tu zostawiłem. Więc to jest ewidentnie to mokre, co przywieźliśmy chyba to dookoła. No, także pamiętajcie, do silosu suche albo dużo dmuchamy, bo inaczej będziecie mieli coś takiego. Lepsza trawka niż sianko, nie? Pewnie. Zobacz. Teksa. Ty bestio. Ale przyznacie mi rację, że jak jest pościelone suchą słomą, to zobaczcie, jak to pięknie zaraz wygląda. I tutaj kojec czysty, jeszcze taki nieubrudzony mocno snopek wzięty ze środka stogu, to zobaczcie, jaki piękny, aż bym się normalnie sam zanurzył w tą słomę, zanurkował. Pomału sobie tutaj rozwalą, mają zajęcie. Tutaj sobie wcinają. Ładnie to od razu wygląda, ładnie, nie? Tak bliżej natury. Myślę, wydaje, że zwierzęta lepiej się czują, gdy jest słoma. Czy jest to dla nich lepsze niż ruszt? Nie wiem, bo rusztu nie mam, więc się nie będę wypowiadał. Ale tu mogą sobie pogrzebać, trochę takich instynktów naturalnych swoich wykorzystać. No tak swojsko jakoś, no.
Co, będziesz piła? <clears throat> Nauczysz się, będziesz piła. Nie, Deksa? Deksiulka. Troszkę nam tu odpuściło. Z rynien leci, ale jeszcze ten lód. Po tym starym lodzie jeszcze by się dało chodzić. Tak myślę. Co, Deksa? Wierzbę? Obgryzasz? A obgryzaj. Właśnie mieliśmy podciąć te wierzby. Jakby przyszedł mróz znowu, to trzeba będzie wejść na lód i te wszystkie tutaj gałęzie z boku, to, wszystko poobcinać, bo potem będzie śmieciła. Tam te wszystkie, wszystkie, wszystkie ficki, co odstają, te baciki takie cieniutkie, to wszystko trzeba poobcinać, porządek zrobić, żeby tutaj syf nie leciał do stawku. I trzeba będzie w końcu na rybki przyjść. A i co? Chciałem wyjechać 6-6, a tu było tylko i kibel. Zdech. Akumulator kopany, nie powiem w co, heavy, super heavy duty, sruty, tuty, kościotrupy. No. Czekajcie, ciągnik ma lat, teraz będzie miał, w marcu będzie miał, ile? Ja cię kręcę. Zawsze mi się myli, on jest z 2003 albo 2004 roku. Czyli by miał w takim razie 18 lat, dobrze mówię? 18 lat, tak? Nie chcę mi się liczyć, Boże. Dobra, 18 lat, 17-18 lat, gdzieś tyle by miał lat. Oryginalny akumulator John Deere'a wytrzymał 11 lat. Po 11 latach został wymieniony, czyli tego zaczął się siódmy rok. Siódmy albo szósty rok. I już jest do... Znaczy nie, przepraszam, nie jest do wyrzucenia, bo to tak nie może być. Na pewno on jest mocniejszy niż ten oryginalny, bo to jest 1050 amperów, tamten był chyba mniejszy troszkę. I teraz powiedzcie, co kupić za akumulator? On teraz wiadomo, podładujemy go i on wiosnę sobie jeszcze przelata tam bez problemu, mam nadzieję, wiosnę, lato, ale już na przyszły rok ciekawe, czy nie trzeba będzie wymienić akumulatora. O, bardzo, bardzo ciekawe. Podłączyłem prostownik. Prostownik to też jakieś tam dziadostwo, ale w sumie ładuje, za często nie używamy, więc nie mam nic porządnego. Podłączone, jak to Kaliber śpiewał, plus i minus, plus i minus, no i tak dalej, i tak dalej. Niech się podładuje i bo muszę nim wyjechać. Niestety, stety, niestety. I tyle. Dwa gile. Dobra, to niech się ładuje. Ja sobie lecę. Zobaczcie, ile tych tu wiązek jest. Już nawet nie pamiętam, od czego to jest, kuźwa. To jest gdzieś tam, jest na pewno od Isobusa.
Od isobusa. I od czego jeszcze? Nie wiem. Nie no, to jest chyba isobus. Ten kabel. A tu są co, bezpieczniki pewnie. Tak? Dobra, co ja tam się będę teraz zagłębiał. Co, idziesz za mną? Pomalutku. Prrr. Bo tu jest dosyć wąsko, Deksa. Śniegu tu nam fest nawiało. Ale widać, że już tu chodziła, są jej ślady. Więc ona wie, co robi. Tutaj fajne zaspy były za dzieciaka. Zawsze tutaj jak nawiało, to kopaliśmy sobie igla, takie tunele w tych zaspach. Co? Ty bestio, ty. Jak u siebie normalnie, jak u siebie. O, tu kapitalnie było, pamiętam. Normalnie aż się dziecięce czasy przypominają, nie? Deksa. Chodź. Dzisiaj ma kontynuacja porządków przy rowie. Jak widzicie, koparka kopie. No, przyjeżdża nasz niezastąpiony pan Zbyszek, który bez mała mogę powiedzieć jest najlepszym fachowcem w tej dziedzinie u nas, w naszej okolicy, w naszym terenie. Widzicie, tam wykopywał, pogłębiamy tam, gdzie on stoi, jest taki stawek zrobimy. To było takie bagienko, ale już mocno zamulone, mocno zapchane, więc on to teraz ładnie pogłębia, żeby było jakieś też miejsce składowania tej wody, a nie tylko, że ją odprowadzamy dalej. Także tu będzie taki magazyn wody, no a ten nadmiar będzie sobie płynął rowem dalej. No, jak robić to porządnie, prawda? Tym bardziej, że to będzie na lata już. Mamy na załączonym obrazku wiertarkę, czy też wkrętarkę Parkside akumulatorową. Wieszałem na niej psy, ponieważ były problemy z jej uruchomieniem. Później wieszałem na niej psy, ponieważ nie chciała mi ładować akumulatora. <laughs> A co się tutaj okazuje? YouTube ratuje takie sprzęty, bo już poleciałyby do kosza. Po pierwsze, zapala się bez problemu. Po drugie, akumulator. Tu muszę użyć jakiegoś podstawniczka. Jak to zobaczyć? Jak to zrobić? Uwaga. Uwaga.
Tyle. Ładuje się, a zresztą uruchomiłem ją. <laughs> Dzięki wam dowiedziałem się, że ładowanie musi zachodzić w cieplejszych temperaturach, inaczej nie będzie chciała ładować i tak też było. A po drugie, żeby się uruchomiła, to trzeba ją albo dłużej podtrzymać, żeby się nagrzała, albo trzymać również w ciepłym miejscu i... Ale ogień! Działa! Także dzięki wielkie za podpowiedzi.